No, witajcie w nowym odcinku. Więc tak, ktoś mi pisał w komentarzach, że chce odcinek o wadze, więc to nazywam odcinkiem specjalnym. Więc dlatego spotkamy się tutaj. Ja już witam serdecznie na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrybowania. I ogólnie mówiąc, to mam już 21 subskrypcji. Ktoś kolejny mi wbił, no. A odnośnie tego komentarza, kto pisał ten komentarz, nie mogę powiedzieć, bo osoba może sobie nie życzyć. Więc ogólnie mówiąc, to tak, z czego byście chcieli się dowiedzieć? Ogólnie zapowiadałem, że filmiki, które będą, w sensie odcinki następne, to będą, to jest niespodzianka, coś o ewolucjach, ale o jakich ewolucjach to niespodzianka, nie mogę do teraz powiedzieć, bo nie będzie niespodzianką, więc dlatego dzisiaj ten odcinek specjalny o wadze, a więc ja już bez przedłużania zachęcam, w sensie nie zachęcam, no tak, zachęcam, ale przechodzę do tematu. Więc tak, przede wszystkim trzeba wziąć pod uwagę, że waga jest brana pod uwagę, łączy się ze wzrostem, więc waga przede wszystkim jest brana pod uwagę w BMI. Dajmy przykładowo, ja przy wzroście 1,71 m, co już każdy wie ile mam, bo mówiłem w poprzednim odcinku, ważę tam gdzieś tak w okolicach 54-55 kilo bodajże. Więc ogólnie mówiąc, moje BMI jest 18,5, a to jest początek wagi prawidłowej. Jakbym spadł jakieś 2-3 kilo, to miałbym już niedowagę, więc ja jestem ogólnie bardzo szczupłym człowiekiem. No i dlatego planuję trochę przytyć, ale jak to zrobię, to jeszcze zobaczycie. No. Więc tak. Ogólnie mówiąc, to właśnie zacznijmy od tego może, żeby bardziej was wciekawić, zaciekawić, przepraszam bardzo. Zacznijmy może od tych najpierw dobra, wymienię, jakie są indeksy body masy ciała. Więc tak. Czekajcie, od 16 tam BMI, czy tam, dobra, poniżej 16 BMI jest chyba wygłodzenie, od 16 zaczyna się wychudzenie, czy tam, a potem od 17 jest ten niedowaga do 18,4, 18,49, ale skrótowo mówiąc chodzi 18,4. No. Potem jest waga prawidłowa, która się zaczyna od 18,5 i trwa do 24,9. Potem jest nadwaga od 25 BMI. Jeżeli ktoś nie wie, co to BMI, to wyszukać w kalkulatorze BMI. No. Więc tak, BMI od 25 nadwaga, od 30 otyłość pierwszego stopnia, od 35 otyłość drugiego stopnia, a od 40 otyłość olbrzymia lub można powiedzieć otyłość skrajna. Więc ogólnie mówiąc, można to zobaczyć w kalkulatorach BMI, które wpisuje się w Google Chrome i po prostu student wyskakuje tobie, wystarczy wpisać wiek, wzrost i wagę. No, to wtedy wiadomo, kto ile ma BMI. Ogólnie mówiąc, przechodzimy teraz do masywnych wag. Więc tak, ja też nie wspomniałem o tym, że lubię oglądać walki sumo od czasu do czasu i moim ulubionym zapaśnikiem sumo niestety nie żyje już, ale po prostu Akebono Taro. Więc dobra, dokończając ten odcinek, bo to jeszcze nie jest koniec, tylko na razie jestem w trakcie tego odcinka. O czym to ja mówiłem? Akebono Taro, mój ulubiony zapaśnik sumo, tam po prostu miał 2 metry i 3 centymetry wzrostu i ważył w okolicach 225 a 233 kilo i po prostu i naprawdę uzyskał sukcesy dzięki temu. No i to była, wiadomo, otyłość olbrzymia, ale dzięki temu no uwielbiam tego gościa, można powiedzieć. Po prostu on był w ogóle pierwszym zapaśnikiem sumo, który był spoza Japonii, bo spoza Azji, bo po prostu on był Amerykanem rodowitym. Więc tak, Akebono Taro, możecie sobie poczytać o nim w Wikipedii, na Google lub tego typu rzeczy, albo na przykład pooglądać sobie na YouTubie z nim filmiki, jak on walczy, no i tego typu rzeczy. A tak ogólnie mówiąc, teraz przechodzimy do jakich wag może, bo tak, ja wam wymienię, jeżeli ktoś ma Ten wychudzenie to jest chudy, wiadomo. Jeżeli ktoś ma niedowagę, to jest trochę chudy. Jeżeli ktoś ma wagę prawidłową, to po prostu jest szczupły, bo dużo ludzi popełnia ten błąd, że mówi na kogoś, kto ma wagę prawidłową, że to jest chudy niby. Nie, to jest szczupły. W ogóle nie używacie prawidłowych określeń, ludzie. W sensie taki jest slang młodzieżowy, ale po prostu i slang w ogóle potoczny, nie? Bo ktoś tam kiedyś takie coś słyszał. A po prostu ogólnie na wagę prawidłową się mówi szczupły, no. Jeżeli ktoś ma nadwagę, to można powiedzieć, że jest trochę gruby. Jeżeli ktoś ma otyłość pierwszego stopnia, no to bardziej tak otyłości drugiego stopnia jest gruby, ale otyłość olbrzymia to już jest potwornie gruby, no. Dobra. Sorry, że użyłem takich określeń, ale po prostu no ogólnie się mówi otyły na takiego kogoś, ale bo jak sama nazwa wskazuje, ale po prostu to ten, mam nadzieję, że ktoś, kto ma nadwagę lub otyłość, kto to ogląda, otyłość drugiego stopnia, czy tam otyłość olbrzymią, się nie obrazi, więc po prostu na temat wagi, co by tu jeszcze powiedzieć, jak żeście chcieli, w sensie jak ktoś chciał, no. Więc tak. Więc tak. Przede wszystkim waga też się zwiększa, jeżeli ktoś ćwiczy i wyrabia sobie muskulaturę. No. Ja myślę, że ogólnie mówiąc, jeżeli rozmawiamy tutaj o wadze, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o lajkach, o subskrypcji i o jakichś komentarzach. Jeżeli macie jakieś pytania, na wszystkie pytania odpowiem. No może nie wiem, czy tak na wszystkie, jeżeli będzie zbyt dużo, to nie będę w stanie odpowiedzieć, ale jeżeli po prostu właśnie komentarze, no to po prostu będę starał się odpowiadać, no. Bo już odpowiedziałem na niektóre komentarze w poprzednich odcinkach. Dobra, więc ja już bez przedłużania, no to papa.